Cześć, cześć. Jezu, nigdy nie widziałam, że on ma takie chrapy od dołu. Zobaczcie, przedstawiam wam tutaj jednego z najpiękniejszych siwych koni oczywiście. Nigdy nie zapominamy o Klaczusi, ale jest to gold medal, bo zdobywa same złote medale na zawodach. <laughs> Nie no, słuchajcie, zobaczcie w ogóle, jaką ma piękną siwą grzywę i tą grzywę będziecie widzieć dzisiaj, myślę, że prawie cały czas. A no, oczywiście tutaj ma takie słodkie... A, to moje nowe pazurki, jakby ktoś pytał. Słuchajcie, takie fioletowe, ładne. Na koniku siwym <laughs> wyglądają tak. I on ma piękne oczywiście chreczki, ale to jest dzisiejszy nasz widok, dlatego że pokażę wam, jak robić piękne koreczki. Oczywiście nie ja. Oczywiście nie ja, moi drodzy, bo ja takich zdolności nie mam, ale mam nadzieję, że po dzisiejszym filmie już będę mieć i pokażę nam kochana Gosia. Także słuchajcie, dzisiaj zobaczycie po prostu, jak ona jest zdolna do wszystkiego. Także już wam robimy całą prezentację i mam nadzieję, że ten film wam może pomoże, jeśli jedziecie może na zawody, czy nie jedziecie, ale zawsze chcieliście zrobić. Ja na przykład jeździłam na zawody, robiłam i teraz wiem, że to nie wyglądało. Gosia tutaj mówi, że jest oczywiście jedna z najważniejszych zasad to to, że nie wolno psikać jakąkolwiek odżywką przed zrobieniem korków, bo jakich byście korków nie zrobili, to niestety nie wyjdą. Ej, wszystkim koniom się podoba moje futerko, już to kiedyś też mówiłam nawet. A tutaj prezentuję Wam zestaw niezbędnych rzeczy potrzebnych do zrobienia korków, czyli spinka, szczotka, jak one się nazywają, gumeczki, białe, bo mamy siwą grzywę i mokra. Koniecznie, słuchajcie, mokra gąbka. Także tych rzeczy będziemy używać, te rzeczy też polecamy Wam i my bierzemy się do działania. Moi drodzy, zobaczcie, jakiego Gold ma loka. No dobra, może kłamałam trochę.
Troszeczkę za długiego.
<laughs> Może kłamałam trochę z tą białą grzywą, ale tak mają siwe konie. Gold, proszę. <laughs> Proszę podnieść głowę. O.
Uwaga. Tu jest najbielsza. <laughs> Przepiękne.
O, tutaj jest podstawka.
I tak, nie wydzielam, po prostu sobie odmierzam.
Aha, na długość...
Odmierzam, tak, na długość. Niektórzy robią na grubość grzywy, żeby one były takie same korki, ale ja robię na długość. I tak, sobie nawet bokiem spinki po prostu, nie biorę grzybyka, tylko biorę bok spinki. Robię tak, o, i to jest pierwszy etap.
Okej, czyli wszystkie i tak będą miały tą samą długość, przez to, że znamy długość spinki, słuchajcie.
Tak. Tak, dokładnie.
Okej.
Kolejne, czyli po prostu zmoczenie tej grzywy, która nie może być popsikana żadnym sinem.
Tak, tak, przypominamy jeszcze raz.
<laughs> Najważniejsze. Tak.
I ja sobie moczę. Jak to od mojej perspektywy wygląda?
Tak. Słuchajcie, bo zapomnieliśmy wam powiedzieć, że ważne są ogólnie też schodki. Ej, w ogóle to jest...
<laughs> Tak, <laughs> rzeczywiście.
W ogóle to jest mega fajna perspektywa. Widzicie mnie jak z lotu ptaka, jak z drona, a jeszcze nigdy się tak nie widzieliśmy. Także ja tak wyglądam z góry. Generalnie jeśli ktoś z was ma może 1,70 m, to już też tak będzie na mnie patrzył.
Taki. Kolejny etap, mam sobie gumki na palcu. Wydzielam sobie jak najrówniej te trzy części.
Trzy części. Tyle wiem też.
I do tego są potrzebne paznokcie. Albo grzebyk.
Okej, okej.
Można to robić grzebykiem. Tak. I robimy warkoczyka jak najciaśniej się da. Goldie, nie terroryzuj Nikoli.
Nie no, muszę wam pokazać, co on mi robi. <laughs> Zobaczcie. On mi daje buziaczki. Tak. Okej.
Zębami.
Co on robi? <laughs> Proszę mnie nie mielić. A Gosia w tym czasie ogólnie robi warkoczyka. A Goldzi... O Jezus, nie mogę. Słodki jesteś, oczywiście. Gosia tutaj już kończy naszego pierwszego warkocza.
Tak, on ma troszeczkę tylko za długą grzywę, tak troszeczkę.
<laughs> Tu związujesz.
Związujemy.
Gold, proszę, głowa do góry. Tak, my tu już...
Tak, i ja sobie wykorzystuję, ale można to inną gumką robić, żeby związać tą końcówkę.
Aha.
Jako że on ma za długą grzywę i ta końcówka jest za długa, to jeszcze raz na pół sobie ją zegnę.
Aha. Okej.
Te końcówki trochę zanikają w tych korkach, jak się je robi.
Dobra, czyli teraz pokażemy, że mamy tutaj po prostu...
Dokładnie.
Czekaj, jak tu przytrzymasz paluchem? O, albo ja. To tutaj zobaczcie, tą końcówkę mamy po prostu tak dwa razy na pół, ale normalnie, tak jak Gosia mówi, starczy wam raczej na pół.
Na pół.
No i tutaj mamy już po prostu tak ładnie zakończonego warkoczyka, żeby wiecie, żebyśmy nie mieli na końcu wystających włosów. Robimy to samo, mamy spinkę, odmierzamy,
I tak spinką i ząbkiem jakby tutaj oddzielamy dokładnie równo.
oddzielamy sobie ząbkiem. No i też przytrzymujecie sobie po prostu resztę grzywy, nie? Tam gąbeczka mokra.
Tak. I ta spinka jest dość kluczowa, bo ta grzywa strasznie przeszkadza, jak się zaplata.
O! Protipy. Znowu mamy grzywę na trzy części. I ciasny jest ten warkoczyk, nie?
Bardzo. Jak najciaśniejszy, ale nie przejmować się, bo na początku one nie wychodzą aż tak.
Bardzo ciasny. Okej.
Więc po prostu no, kwestia wprawy. Po prostu. Trzeba robić, robić i robić.
A jeśli koń ma na przykład bardzo gęstą grzywę, to przerwałabyś ją?
Ja nie lubię przerywać.
Aha.
<clears throat> Najwyżej zrobię bardzo dużo po prostu tych korków.
Okej. Czyli po prostu ciasno, ciasno i dużo.
Ale można tak jakby wyrównać, no. Tak, ale można wyrównać. A ja najbardziej Goldziu, nie zjadaj Nikoli.
Proszę. <laughs> Goldzi, ja ciebie też kocham.
No, to są jeszcze białe warkoczyki.
Tak, ja już tutaj zakończę, żeby on też za długi nie był i ta końcówka, żeby nie była, bo przy takiej długiej grzywie to by nam wyszła bardzo taka wąska i mała końcówka warkocza tutaj, by było po prostu za mały ten warkoczyk by był.
Aha. Słuchajcie, Gosia jest tak...
Więc wolę zostawić dużo końcówki i ją zawinąć, niż zrobić takiego małego warkoczyka po sam koniec.
Gosia jest tak doświadczona i już widzi po prostu, gdzie wiecie, jak będą wyglądały finalnie te korki, że...
Tu mi trochę zostało, więc sobie wezmę drugą gumką po prostu.
Okej.
Tak o zrobię.
A wiecie dlaczego tak dobrze widać? Zobaczcie, podłapałam pomysł. Ściema. O, czy ty sobie przy okazji też rozczesujesz tą spinką grzywę?
Tak, no trochę tak. No. Ta spinka i tak nie jest taka idealna, bo jakby ma takie miłe te końce, takie jakby zawsze są takie ostre, <clears throat> zakończone.
Aha. Okej.
Ostro zakończone, to wtedy lepiej się przedziera.
Zobaczcie, jakie fajne wyszły nam wydzielenia w ogóle, jak one już pięknie wyglądają.
Ten leciutko krzywo wyszedł, bo źle sobie odmierzyłam, ale no, tak to wygląda.
Jaki?
Kupowy.
Kupowy, ono tak, nie chcę się wyostrzyć, lekko brązowy.
No.
Może tą wodą zejdzie. <laughs>
O!
Schodzi?
No, troszeczkę.
O! A?
No trudno.
Sztuczka. Jaka to jest idealna podstawka. Colt.
No tak, ja zawsze tak robię, wiesz?
<laughs>
On jest, tym że on jest taki gruby.
Kto jest taki? Mały update, słuchajcie, mamy już tyle. Zbliżamy się. O nie! Halo!
Ajajaj.
Proszę pana, halo! Zobaczcie, ile Gosia sobie w ogóle daje tych gumek na palec.
Tak.
<laughs> Całą armię.
Tak, ja też mega dużo gumek używam, nie trzeba aż tak dużo. Można to bardziej ekonomicznie zrobić, ale jako że
To już zależy, moi drodzy, od was.
ja jestem straumatyzowana i się boję, że mi spadną.
Dobra.
Więc tak, przechodzimy do ślimaków.
Dokładnie.
<laughs> Co będziemy robić?
I to jest tricky part, to się mówi.
Mhm.
Czyli tak, ja sobie zawijam tam z 2-3 razy, no bardziej 3.
Okej.
I teraz tu od spodu było skrzyżowane.
Czekaj, muszę... Okej.
Tak o.
Aha.
I to jest kluczowy moment Goldziu.
Panie Gold, proszę stać.
Tak, w którym zawijamy.
O, okej.
Jak najmocniej się da.
I teraz powiedz mi w połowie.
Teraz przekładamy. I tą gumkę, gumka jest tu, pod tym.
Okej.
Możemy parę razy, albo przynajmniej raz tutaj zawinąć tak o. I gumka była tu.
Aha.
Tylko ta gumka, dlatego to one są takie elastyczne i one się nie niszczą przez to zbytnio.
A będziesz jeszcze dawać na niego jeszcze jedną gumkę w połowie?
Nie.
Okej, czyli tak już zostaje.
Nie, nie. No tak o.
Tak będą wyglądać.
Dobra.
Lecimy dalej.
Lecimy dalej. Czyli tak o.
Teraz Gosia Wam pokaże szybko.
Tak.
No, 3 sekundy, korek gotowy.
Tak o. One są trochę za długie, dlatego tak to mamy wstawić pod. Tak, żeby na pewno tu mi nie wyjeżdżało.
Dobra, teraz Wam pokażę z innej perspektywy. Jest, zobaczcie, Gosia już zrobiła trzeciego, a ja zaspałam.
Tym mi będzie łatwiej. Tak.
<laughs>
No i to jest to właśnie, że im na przykład z takim będzie o wiele łatwiej niż z takim, który ma bardzo wąską końcówkę. Ta wąska końcówka o, będzie tutaj sobie na bok schodzić, a jak już jest grubszy troszeczkę, tak, to już się bardzo ładnie zawija.
Okej. Okej. Czyli im grubsze, tym lepsze? Mhm.
Więc dlatego warto na krótszej grzywie to robić.
Ja myślałam, że najczęściej jest tak, że właśnie się je związuje tak jakby w połowie, żeby one tak...
Tak, no właśnie, bo ślimaczki polegają na tym, że właśnie nie w połowie.
I jeszcze raz mamy takiego grubasa tutaj, słuchajcie, grubaska słodkiego. I jeszcze raz powoli pokazujemy Wam, jak go zawinąć, ślimaka.
Dobra. Tak, o. Przynajmniej z 2 razy.
Przeplatamy końcówkę, tak.
Tu.
Rozszerzamy sobie tam gumeczkę dwoma palcami drugą ręką.
Tak, i ja tu asekuruję, żeby mi nie uciekł warkoczyk na bok.
Tak.
I zawijamy pod spód. I teraz raz.
I dwa. I gumka pod spodem. Nie w połowie, tylko pod spód.
Aha. Ona musi być pod spodem.
Żeby to wyglądało jak ślimak.
Naprawdę ślimaczek, słodki, bardzo ładny.
Dokładnie. I tak o.
Zobaczcie, jaki piękny. Zobaczcie, jaki piękny.
Wstanie tu.
A tu Formuła 1, słuchajcie.
No.
<laughs> Gosia ledwo co złapała za warkoczyka, już ma ślimaka.
Gumka urwie.
Cyk. Przyszliśmy do końca. Mamy takie piękne ślimaczki.
Tak, i widać, że tutaj im grubszy, tym ładniej tutaj łatwiej było jakby zawinąć. Tu, gdzie bardzo warkoczyk był chudy, to troszeczkę mi ta końcówka się zwinęła w środku. No ale miał lekko za długą grzywę.
Nie robiliśmy grzywki, słuchajcie, bo robimy wam tylko tutaj taką pokazową wersję. Ten moment jest chyba moim ulubionym takim tutaj. Ale cały wygląda przepięknie. Zabraliśmy na prezentację kantar. Halo, koń gold, gold medal. O, <laughs> zainteresowanie miotłą, żeby jeszcze raz po prostu pokazać wam, o, te piękne koreczki. O, podniósł. <laughs> O Jezus. Boże. Brawo. To jest sztuczka. Moi drodzy, zobaczcie, oczywiście nie może zabraknąć naszej pięknej siwej klaczulki. Jednej z tych oczywiście najpiękniejszych, prawda? A tu obok znowu siwy koń. Cześć, Igan. Tak, Igana też wam pokażemy już niedługo. Piękny jesteś. Karisza zazdrości tutaj. Ewidentnie. Także mamy nadzieję, że oczywiście będzie to dla Was bardzo przydatne. Dajcie koniecznie znać, czy się nauczyliście, czy już potrafiliście i czy będziecie korzystać z tego, mam nadzieję, łatwego dla Was sposobu. Ja na pewno będę musiała go przećwiczyć. I oczywiście, moi drodzy, druga fryzura już po <laughs> ściągnięciu koreczków, czyli piękne loczki. Chociaż mi się wydaje, że te pierwsze loki, które miał, które ma naturalne, lepiej wyglądały. No, ale bardzo słodki gold.